Mamy zamówienie niestety tym razem z Carrefoura. Ach, trochę picia jest. No ale dobra, nie ma jakiejś tragedii wielkiej chyba. Jakiś ziomek miał koszulkę północ, południe. Czy jednak ktoś z Rzeszowa jeszcze był na tym koncercie. <laughs> A najlepsze jest to, że tak idzie rozpoznać, kto właśnie był, a kto nie, po tym, że ma teraz koszulkę. No później dojdą te, co mogą być zamówione. Dzień dobry.
Dobry.
sto sześćdziesiąt sześć tam na Glovo.
Trzeba czekać.
Dobra.
Kanał na YouTubie?
No, na YouTubie, na TikToku.
Jaki co tu miałeś?
sto sześćdziesiąt sześć.
Nie.
Ja sobie jednak przepisałem. No i pewnie ktoś jeszcze podjedzie. Może coś akurat wpadnie.
No nie dziwię się. Nie, bo byś długo czekał jeszcze.
No, dobra, to się miłego.
Cześć, miłego.
Wiecie co, chyba wykrakałem z tą godzinówką, ale mamy już inne zamówienie. Wiecie co, postanowiłem to zrzucić, bo tak jakby to długo potrwało. Mega spoko ziomek w ogóle w Carrefourze, przynajmniej sobie pogadałem. <laughs> Najczęściej co mi właśnie tak równoważy ten czas oczekiwania, to jak jest z kim pogadać, to zawsze fajnie. Także może to oglądasz, to pozdrawiam. No szkoda. No ale czasami takie sytuacje są, szczególnie w sklepach to jest. Bo no zawsze, czy Biedronka, czy Carrefour, no to zawsze zatrudniają za mało pracowników. Przez co ci, co są, no to mają więcej do roboty i, i ciężko to wszystko ogarnąć. Ale fajny dzień, bardzo fajny dzień.